Zakochanym Kenem.
Po prostu nie mam słów. Ani jedno słowo mi nie przychodzi do głowy. Człowiek siada rano, wchodzi do toalety, do kuchni, ma chociaż trzy słowa do powiedzenia. Nie mam teraz żadnego słowa.
Doris! Jesteś.
Witam cię.
Siedzisz w kałuży.
Nieważne. Się nie interesuj kałużami, nie swoimi.
A co ty taka jesteś?
Wiem o tobie i o Kenie.
A, o to chodzi.
Tak. A o co może chodzić? Dziecko jeszcze nie siedzi, czemu siadasz, sadzasz?
Aha. No krzesła trzy, pomyślałam. Położę. Mogę położyć na stole?
Lepiej połóż na ziemi, żeby nie wywróci, no.
Nie, położę tu, będę trzymała za nogi. Ono śpi.
Powiedz mi, jak mogłaś, jako moja przyjaciółka, jako jakaś...
Ładna, prawda? Zobacz, jaka podobna do mnie.
Weź, proszę cię.
Nawet jedno oko i tak opada jak mi.
Połóż to i posłuchaj mnie. Jak mogłaś, jako moja przyjaciółka, jako jedyna osoba, z którą blisko. Jak mogłaś?
No przyszedł.
Pójść do łóżka z moim narzeczonym, z którą miałam brać, z którym? Nie z którą!
No przyszedł, miał problem, wiesz jak to ze mną, no mnie nie problemu.
Bym ci walnęła w twarz, ale masz dziecko na kolanach! Ty, ruro! Rura! Rura!
No.
Gdzie? Z każdym, kto powie...
Nieprawda, z trzema! I to nie naraz.
Jakby w tej miejscowości było więcej niż 10, pograłeś 10. Ale jest...
Może ja to się nosiłam z takimi falbanami na piersiach, to by też samo poszedł. Udaty się ciężny, w majtasy byś się wbiła.
Zazdrościsz mi falban. Ty nędzna, podła suko. Strasznie źle powiedziałam, ale musiałam. Ktoś, kto... I co tam sterczysz tymi swoimi tamtymi... Ej, te buty.
Bo mi zazdrościsz.
Czego ci zazdroszczę?
Bo ty masz ze złotem, a ja mam srebrne całe.
Powiedz, co z nim robiłaś. Powiedz, co zrobiłaś takiego z nim, że on powiedział, że było dobrze.
No co mogłam z nim robić? To czego ty nie robiłaś?
Proszę, nazwij to.
Czego nie robiłaś?
Nie.
Nie robiłam. Powiedz lepiej, co robiłam. Zapytaj lepiej, co robiłam.
Iłka, Iłka! Wyluzowałabyś się, troszeczkę się otworzyła. Luźniejsza byś była w tej sypialni. Mówił mi, spięta, sztywniutka. Nic się nie działo. Przepraszam, jak martwe ciało. Trochę lwa byś puściła. Czy wypuściła siebie? Muzykę sobie jakąś metalową włącz. Nakręć się! A nie! O, już masz! Idź sobie przecież! Masz? Co masz? Ogryzeczki jakieś. No, ja mam też, ale dziecko mi obgryzło.
Ja mam żel, rozumiesz, to jest bardzo droga rzecz.
Żel do paznokci?
Żel, to taki już my kobiety inteligentne wiemy. 9 dych miesięcznie.
No.
Stać cię?
Nie!
Jeżeli twoje dziecko ma buty żenujące z jakimś ryjem zwierzęcia, wolumen mi się da. Proszę powiedz, kobieto elegancka. Co to jest? Mały jeżyk, tak? Co to jest?
Dziura pamięci wykupuje.
Zobacz. I jeszcze ma na tym nosie, rozumiesz, kiziaki. Co to jest? To jest elegancja? Jak on mógł z kimś, kto ma na obcasach jakieś parszywe...
Tak, i te buty do góry zadzierał.
Co?
I tak się powiedzieć mu. Doris, nikt mnie nie prosił, żebym zadzierała buty.
No to masz.
Już nie kończ,
Nie kończ, nie kończ. Nie kończ.
Okej.
Za dużo hardcore.
Przepraszam, kaszle. Masz coś, jakiś problem z tym?
Z czym?
Chorobą jakąś? Nie, małe dziecko, nie chciałabym, żeby się zaraziło.
Nie, nie mam. Jestem bardzo chora, ale nie mam z tym problemu.
Co to było? Pasek mi się zepsuł.
Tam się nie da nic zrobić, kobieto, zrozum to!
Ale pasek się da naprawić.
Posłuchaj, co? Musisz mi pomóc, musisz spowodować, żeby to wszystko nam się udało. Chciałabym...
Dori, nie ma problemu. Zrobiłam to raz i nigdy więcej tego nie zrobię. Szału nie było.
Dziękuję. Już.